Paweł Kuźma, kłaniam się nisko, witam serdecznie w kolejnej analizie giełdowej. Dzisiaj przeanalizujemy sobie spółkę, która została wytypowana przez jednego z subskrybentów. Prosił właśnie o analizę spółki ATENDE. Jest to walor, który nie jest może jakoś specjalnie płynny czy też popularny, ale też jak widzimy tutaj na ostatniej sesji wczorajszej 200 tysięcy obrotu. No powiedzmy, nie jest to aż tak źle, bo jak wiemy, mamy bardzo dużo też spółek, które mają po 1000 złotych dosłownie, czy też nawet nie ma obrotu na nich każdego dnia. Także możemy powiedzieć, że jest to no nawet taki średniak, jeżeli chodzi o popularność wśród inwestorów. Natomiast my sobie sprawdzimy, w jakim położeniu właśnie wygląda w tej chwili wykres, co te świece, kreski mogą nam mówić odnośnie przyszłego kierunku, najbliższego, ale też jakiegoś takiego trochę dalszego, powiedzmy z taką wizją tygodni, może nawet dłuższą. Zaczniemy sobie może wyjątkowo od wykresu miesięcznego, czyli takiego wykresu, który, jak już wspominałem nieraz, no niewiele nam może daje odpowiedzi stricte co do tego, czy inwestujemy w tym momencie, czy czekamy na jakiś konkretny moment, bo wykresy miesięczne raczej pokazują ogólną tendencję, tak żebyśmy sobie zobaczyli, z czym w ogóle mamy do czynienia. I tutaj pierwsze, co nam się nasuwa, to z pewnością to, że w przeciągu ostatnich lat, bo tutaj mamy od 2013 roku historię na tym wykresie, widzimy, że no, można by to zaszufladkować ten wykres w takim, powiedzmy, jako trend boczny. Oczywiście no, może to trochę śmiesznie brzmi, jeżeli widzimy, że w pewnych momentach w tym okresie była cena 2 zł, 2 z hakiem, ale była też 7. Więc jakby no tutaj można oczywiście odbić piłeczkę zupełnie słusznie i powiedzieć, no ale między 2 a 7 to jest sporo procent do zarobienia. No i jak to się ma do trendu bocznego? Natomiast jednak powinniśmy patrzeć wstępnie na kierunek, prawda? Czyli jaki jest ten sentyment. Tu w tym przypadku chodzi nam o ten sentyment taki długoterminowy. Więc on wygląda bocznie, bez kierunku, z delikatnym obecnie wskazaniem, można powiedzieć, jednak na spadki. Widzimy to w ostatnich miesiącach.
tego na tym wykresie, ale też jako całość, czyli wszystkie wybicia mocniejsze spotykały się jednak z głębszymi korektami, czy też no tutaj to ostatnie ciekawe wybicie, no nie ostatnie, ostatnie powiedzmy było w minionym już roku, ale 21 rok, tutaj również mieliśmy duży, kolokwialnie mówiąc, odpał, który również spotkał się z negacją tego ruchu w górę. Także nie jest to jakoś długoterminowo, ta spółka pod kątem wykresu analizy technicznej nie wygląda za specjalnie dobrze, ale za chwilę rzucimy sobie okiem na tygodniówkę i też dzienny wykres, poszukamy tam jakichś ciekawych miejsc ewentualnie do zawrotki, czy do właśnie jakiegoś odbicia, powiedzmy nawet w krótszym terminie, czy też w terminie średnim. I jeszcze zamykając ten rozdział miesięcznego wykresu, chcę tu zwrócić uwagę na wątek, którym będziemy się poruszać dalej na innych interwałach, a mianowicie takiego długoterminowego wsparcia, które jak widzicie zapewne, tu też trzymam trochę ten kursor już w tym miejscu, właśnie w okolicach 2 złotych, ale bym powiedział bardziej tutaj, zobaczcie, w rejonie 2,30, 2,40. Jest to takie wsparcie naprawdę silne, ponieważ mieliśmy do czynienia z nim na przełomie 14 i 15 roku. Tak naprawdę no tutaj połowę 15 roku wręcz w tym momencie, w tym miejscu przy cenie 2,30, 2,40 ten wykres się wspierał i próbował szukać wybicia górą, które też i znalazł w późniejszym czasie, ale późniejsze korekty, 20 rok również mamy zejście, no to jest COVID, więc też może być troszeczkę zniekształcony ten obraz. No tutaj zniekształceniu mogłoby ulec zasięg tego ruchu, bo był właśnie pod 2 złote, gdzie normalnie to wsparcie jest 2,30, 2,40. Tu było trochę mocniej, ale też z tych rejonów notowania się odbiły. No później oczywiście na fali całego dobrego rynku, jaki był, pamiętacie, no to też i ten ruch był mocny, ale kolejne zrzucenie ceny również hamujemy tutaj w tych rejonach 2,30, 2,20. To jest taki szerszy zakres cenowy, jak to w analizie technicznej, no jest głupotą skupiać się na jakimś konkretnym, przyspawać się do konkretnej ceny, że tam stamtąd musi się odbić. No nie, tak nie będzie to działało. Oczywiście są spółki czy też przypadki, że dokładnie co do ceny się odbije, jaka była wcześniej, ale im mniejszy jest to zakres, im mniejsza jest to spółka, mniejsza płynność, no to wtedy ciężej o tę precyzję odbicia. Także tutaj mamy taki szerszy trochę, szerszą przestrzeń wsparcia, ale do czego zmierzam, że tutaj jakby 22 również odbicie i też 24 końcówka z minimum 2,10, ale również z tej strefy odbicie. No i właśnie do tej strefy powoli, powoli rynek znowu zmierza. Za chwilę na tych interwałach kolejnych sobie spróbujemy popatrzeć, jakby to można było ewentualnie ugryźć pod potencjalne odbicie. Szybko w takim razie przeskakujemy na tygodniowy wykres i tutaj widzimy, już troszeczkę jesteśmy bardziej w temacie takim obecnego okresu, że tak powiem. Jeszcze tak edukacyjnie chciałbym tutaj wspomnieć o tym podwójnym dnie, które mieliśmy jeszcze, no dokładnie zapoczątkowane rok temu, na przełomie tamtego roku. I tutaj takie formacja W, podwójny dołek właśnie na wybiciu tutaj był ciekawy sygnał, taki trochę dłuższego terminu średniego, który jak widzimy dał bardzo duży zysk, dałby dobry, dobry ruch. Natomiast później znów no te demony tej spółki wróciły i gdzieś tam zaczęły negować te, na początku zanegowały ostatnie wybicie mocne, a później to już było psucie w ogóle wykresu, psucie średnich, które tych najbardziej dynamicznych i tak dalej, i tak dalej. Później były zejścia głębsze. Teraz patrząc na tygodniówkę, sygnałów kupna nie ma tutaj. Tutaj na razie należałoby czekać. Tak czysto patrząc na ten wykres, na te sygnały widzimy MACD, RSI, to wszystko nie daje na razie sygnałów kupna. Również po świecach same czerwone świece, więc ta słabość jest widoczna. I rynek tak naprawdę stara się gdzieś hamować, ale nie bardzo mu to wychodzi. Tutaj lokalnie widzimy, że było wsparcie, jest trochę wsparcie tutaj w tych rejonach, było 2,70, 2,70, 2,73. No ono upadło, już widzimy to wsparcie. Było też w ostatnim tygodniu próba podejścia i też z falstartem zamknięcie niższe. Być może tutaj te rejony teraz obecne, czyli 2,6, widzimy tutaj 22 rok, było też wsparcie 2,55, 2,60, ta przestrzeń również może zadziałać, przy czym to są takie, powiedziałbym, wsparcie troszeczkę mniej wartościowe, czy też nie za mocne w kontekście całości. Jakby rynek może grać tutaj jednak na dojście, jednak na próbę ściśnięcia tego waloru do tych poziomów, które wspomniałem, 2,40, 30, 2,20 i tak Że tak powiem, nie patrząc na jakiś tam bagaż fundamentalny, jeżeli ta spółka ma czy nie ma, czy ktoś coś wyczytał, czy komuś coś się podoba, a patrząc czysto na wykres, pozostając głuchym, że tak powiem, na fundamenty ewentualne, no to tutaj wypadałoby zwyczajnie spokojnie czekać i tą spółkę traktować jako jedną z wielu, w której przy cenie 2,40, 30 zapala nam się jakieś światełko, gdzie wrzucamy ją do obserwacji, czy z tego rejonu będzie próba wybicia. I wtedy szukamy, czy też we wstępnych okresach, czy w nieco późniejszych, z większą pewnością, po prostu na odbicie, na jakieś dłuższe odbicie z tych rejonów. I przeskakujemy płynnie właśnie na wykres dzienny, który może nam tutaj coś więcej powiedzieć. Na wykresie dziennym akurat najbardziej widać dynamikę, czy też ład, porządek, w jakim spada ta spółka. Bo zobaczcie, średnie, jak się przecięły jeszcze w tutaj październik, listopad, no końcówka października, bo wykres wcześniej notowania przeszły pod średnie, później <clears throat> te średnie, przepraszam, stanowiły opór i zaczęły się przecinać, to widać, że to spadanie jest takie dosyć regularne i, jak ja to mówię, kontrolowane przez SMA 15. Już to przy okazji wcześniejszych spółek mówiłem, że czasami jak jakaś średnia weźmie się za kontrolę <clears throat> trendu, to potrafi to działać, czyli może to być naszym, <coughs> przepraszam bardzo, może to być naszym jakimś wskaźnikiem, jak się poruszać na danym walorze. I tutaj, gdybyśmy to wzięli pod uwagę, tę słabość tego rynku na ATENDE i czekanie na ewentualny zwrot, no to na razie widać, że również bez konkretnych sygnałów co do odwrotu. Otwarcie, które tutaj mieliśmy na ostatniej sesji, dosyć wysokie właśnie w rejonie 2,73 i zrzucenie kursu w dół, no też o tym cały czas świadczy, że być może jakaś walka się toczy, ale na razie popyt nie jest w stanie przejąć kontroli nad tą spółką i to też z punktu widzenia technicznego sugeruje nam, żeby zwyczajnie się temu tylko przyglądać i na razie nie ryzykować. Jeszcze raz to powtórzę, chociaż na pewno dla wielu z Was jest to oczywiste, że nie oznacza to, że jutro na przykład, przepraszam, jutro jest niedziela, że w poniedziałek powiedzmy nie pójdzie to w górę. Może to pójść oczywiście w górę, bo my tego nie wiemy de facto, co się wydarzy. Natomiast chodzi znów o to prawdopodobieństwo, czyli o to, żeby nie narażać się za bardzo na potencjalne spadki naszej gotówki, naszych pieniędzy. Musimy szukać przewagi. No a tutaj w tym momencie przewagi popytowej nie ma, dlatego Wydaje się, że można stać na razie na ATENDE z boku. I tak jakby zamykając klamrą, no można jeszcze powiedzieć, zamykając klamrą, to na pewno warto jeszcze raz przypomnieć o tych poziomach, o których sobie tutaj mówiliśmy przy okazji, no najlepiej były widoczne na tym miesięcznym wykresie, czyli tego wsparcia tutaj w przestrzeni. Możemy sobie zaznaczyć, powiedzmy, że to byłaby taka przestrzeń, o właśnie taka 2,40, 2,10. W tej strefie można by szukać właśnie zagrania w górę pod ewentualne odbicie mocniejsze, nieco mocniejsze, z którego też wtedy łatwiej wyjść ewentualnie, gdyby się nie chciało dalej wznosić, ale my mamy bezpieczną w miarę pozycję, gdybyśmy w tej strefie zaryzykowali sobie takie kupno. Natomiast kto posiada walor, no to tutaj również ta strefa moim zdaniem jest kluczowa. Oczywiście to zależy znów od tego, jakie mamy tam fundusze i czy 2,60 to już jest dużo straty, czy nie dużo, bo zakładam, że powiedzmy no ktoś wchodził wyżej niż niżej. I tutaj trzeba sobie właśnie zadać to pytanie, bo ten kapitał, który mamy, jest, jak wiemy, no najważniejszy, czyli idziemy zawsze kapitałem naszym konkretnie tym, co zainwestowaliśmy w stosunku do tego, co mamy na giełdzie, a dopiero później wchodzą inne instrumenty do gry, czyli właśnie analiza techniczna. No i tutaj pierwsze zadajemy sobie pytanie, czy jesteśmy w stanie jeszcze tracić, chyba że jesteśmy na przykład na zero, czy na drobnym zysku, no to mamy większy komfort, ale z punktu widzenia analizy technicznej, zwłaszcza w dłuższym terminie, jeżeli chcemy walor trzymać, no to właśnie te wsparcia, o których tutaj wspomniałem, czyli jeszcze te 30, powiedzmy 40 groszy niżej, są kluczowe, a więc jeżeli nas stać na to, jak ja to mówię, można przeczekać do tych poziomów, do odbicia, ewentualnie próby znów budowania następnego ruchu w górę. Natomiast poniżej tego wsparcia należałoby prawdopodobnie wycofywać się z akcjonariatu, by ratować zwyczajnie swoje pieniądze i ewentualnie przy kolejnych próbach zmiany trendu próbować znowu wskakiwać, jeżeli takie jest nasza strategia, jeżeli tak chcemy funkcjonować. Czysto technicznie, z analizy technicznej to nie jest to walor, Zwłaszcza w tym momencie nie jest to walor atrakcyjny, zarówno w takim dłuższym spojrzeniu, jak widzieliśmy, miesięcznym, dziennym, czy tygodniowym właśnie, ale też również w tym takim krótszym spojrzeniu. Tutaj godzinówka, czy też dzienny wykres to sugerują, że jednak nie ma tych bezpośrednich sygnałów zmiany. Być może, tak jak powiedziałem, rynek będzie się starał jeszcze zepchnąć ten kurs w stronę tych mocniejszych wsparć i może za kilka tygodni będzie ruch z tamtych rejonów. No, wszystko się oczywiście wyjaśni, natomiast tutaj analiza techniczna nie sugeruje tu żadnych raptownych, gwałtownych ruchów zakupowych na ten moment. To wszystko w tej spółce. Dziękuję serdecznie za to, że jesteście ze mną, za wszystkie subskrypcje, które się pojawiły i do zobaczenia w następnej analizie. Dzięki.